Szybka i efektywna nauka jest jak najbardziej męcząca. Jest, można powiedzieć, w jakiś tam sposób mniej czy bardziej, nawet jeśli kogoś fascynuje dana dziedzina, będzie bolesna. Ja na przykład mnie fascynuje medycyna, fascynuje dietetyka, ale jak czytam badania, to czasami piętnaście minut i muszę po prostu zrobić przerwę, przejść do czegoś innego, bo po prostu czuję, że głowa mi wybuchnie. To jest, to jest właśnie różnica w, w tym powiedział intensywności tej nauki. Natomiast nauka może być przyjemna, tylko wtedy będzie mniej efektywna jako minimum, albo będzie też dłużej trwać. Najczęściej i dłużej trwa, i jest mniej efektywna. Czyli jeśli chodzi o takie klasyki, z którymi walczę, to jest na przykład pasywna nauka języków, tak? Czyli na zasadzie, a mój kuzyn się nauczył, czy ja się nauczyłem z gier komputerowych. W sensie ja nie znam osoby, która by się rzeczywiście stricte nauczyła, bo często to jest ta selektywność. Ktoś sobie wybrał jakąś teorię, że to jest skuteczne i ignoruje tego, że mama